Krótka informacja przed rozpoczęciem odcinka, mianowicie jeżeli masz ochotę wrócić na Globala, załóż konto z reflinka, który znajduje się w opisie. Miłego oglądania. Ram pam pam, witam was bardzo serdecznie. Dzisiejszy odcinek zacznę od item shopu, w końcu to global, a więc item shop musi być, mianowicie dodali skrzynki, czerwone skrzynie jeźdźcy konia morskiego. Do wydropienia jest pet na trzydzieści dni oraz kostiumy góra-dół na sześćdziesiąt dni. Oczywiście polowałem na kostiumy. Koszt, no doładowałem za stówkę z nadzieją, że mi poleci, ale to co tutaj leci to jest naprawdę taki scam, że szkoda gadać. Tutaj poleciała nam góra niestety tylko na piętnaście dni, no to jeszcze jakiś dół by się chociaż przydał. sto wstęp do świątyni smoka, bodzio, książka lidera, naprawdę straszne są te skrzynki i magiczne kupienie właśnie się pojawia. I co tu się odwaliło? Nie miałem pojęcia, że w ogóle da się coś takiego wydropić. Naprawdę, poleciało nam wszystko. Pet na trzydzieści dni, góra kostiumu oraz dół kostiumu na sześćdziesiąt dni. Oczywiście już wam pokazuję, jak to wygląda. No fajnie będzie jakieś szczybony wbić. Oczywiście wbiłem, ale no mieszania kostiumów już wam nie pokazuję, bo to chyba trochę nuda na tym etapie. Możecie mi dać znać, czy chcecie, abym od czasu do czasu jakieś mieszanie kostiumów oczywiście dodał. Tutaj peta zapomniałem na początku wyciągnąć, ale jest. Kostium prezentuje się tak, a wierzchowiec w ten sposób. No fajny jest. Wiadomo, najbardziej opłacane jest mani, bo jest najszybsze, ale wygląd tego wierzchowca naprawdę mi się podoba i otwieranie szkat. Magiczny kamień poleciał mi z pierwszej hydry, a więc ja farcik, a te X-y co lecą, jakby kogoś interesowało, to są klejnoty, które oddaje się do biologa. Nie wiadomo dlaczego, ale po aktualizacji coś się zepsuło i teraz w ten sposób te klejnoty wyglądają. No cóż, miejmy nadzieję, że to naprawią jak najszybciej, a my otwieramy dalej i poleciała nam jeszcze szarfa. Jest to szarfa oczywiście dziesiątka, a więc jak najbardziej opening tych hydr uważam za udany. No i tutaj próba tym magicznym kamieniem dobicia zbrojki na plus dziewięć. Tutaj zrobiłem faila, bo ulepszyłem nie moją zbroję, tylko kolegę. Kolegi, całe szczęście spaliło. No i mieszanie mieczu zodiaku. Nie mam pojęcia, ile już zmianek ogólnie poszło, tak bym obstawiał, że około dwustu. Często także kupowałem zmianki od innych graczy, ale inni gracze także no, nie mieli farta i nic nie udawało się wbić, ale tym razem możecie się, może się zdziwicie. siedem, cztery. A swoją drogą jest to idealny moment, aby pozdrowić wszystkich moich wspierających. Dziękuję wam bardzo serdecznie za wsparcie. Bardzo się cieszę, że to grono się powiększa. Dzięki temu mogę więcej zawsze w item shop wywalić i <laughs> może dowiemy się, co będzie leciało z następnych skrzynek dzięki wam. No mieczyk dalej sobie tutaj mieszam, a jeżeli ty właśnie zauważyłeś, że wbiłem trzydzieści trzy średnie, to bardzo dobrze zauważyłeś, są to najwyższe średnie, jakie do tej pory udało mi się wymieszać. Oczywiście chwilę się zastanowiłem, czy nie zostawić, nie dla siebie, tylko czy jest to coś więcej warte na rynku, ale nie, trzydzieści trzy średnie nie są totalnie nic warte, a więc mieszam dalej. Jak już mówiłem nieraz, jak nie będzie czwórki z przodu, to mieszam dalej. No taka zasada. E, trzynastka, minus no, szóstka, minus siódemka, a brak słów. Jak sami widzicie, niestety znowu skończyło się niepowodzeniem. Jeszcze miałem odłożone dwie magiczne zmianki w pasie. Teraz można tam wszystko chować, nie tylko poty. Spostrzegawczy na pewno zauważyli, że ekwipunek został tak jakby podzielony na pół. No i znowu się nie udało. Kupiłem zmianki od kolegi z gildii i oczywiście transmitował mi to, ym, na Discordzie, aby było widać, co jak wbija. A więc jeżeli jest trochę gorsza jakość na tym klipie, to przepraszam, po prostu nagrywałem transmisję transmisji, a więc no może być trochę gorzej, ale mam nadzieję, że wszystko mimo wszystko ładnie widać. Zostałem partnerem Gameforge, jeżeli dobrze wiecie, no to już od dłuższego czasu, bo poprzedni odcinek o tym był i dostałem od nich reflink, a więc jeżeli masz ochotę wrócić na Globala, to zachęcam Cię do skorzystania z niego. Reflink oczywiście znajduje się w opisie, a mi to no na pewno jakoś pomoże. dwadzieścia dwa średnie wbił chłopak i teraz nie wiem dlaczego zaczął serduszka wysyłać, założył zodiaka, chyba chciał chłopak coś poczarować, może to szczęście przyniesie i uda się coś większego wbić. Niestety nie, jedynka, dalej nic, siódemka, dwójka, minus dwadzieścia jeden, ma chłop do farta do mieszania U M, ale no my U M nie mieszamy, czternaście i jest czterdzieści, czwórka z przodu, no to coś z tyłu mogło być, za bardzo chyba się uparłem na tą czwórkę z przodu, ale jest, wbił, dodatkowo jeszcze osiem spowolnienia wbił, a więc wbił maksa z zmianką z B, rzadko się zdarza, ale jednak się zdarza. No i ulepszamy miecz zodiaku na plus osiem. Siadło. Na plus osiem, naprawdę pierwsza próba i od razu siadło, a więc stwierdziłem, że kliknę i miecz zodiaku, i glewię na plus dziewięć. Pierw leci glewia. No niestety było można się domyślić, ale no jak spaliło glewię, no to może chociaż mieczyk siądzie.
No niestety mieczyk także spaliło, a więc druga próba dobicia miecza na dziewięć. Na osiem prób już wam nie nagrywałem, no bo wiadomo, że najciekawszy jest moment klikania na dziewięć. Niestety druga próba także spalona, trzecia także spalona. Moje szczęśliwe miejsce H trzy, niedaleko rybaka i no nawet magiczne miejsce zawiodło, a więc nie fajnie. Tutaj próba magicznym kamieniem na plus dziewięć. Niestety także spalona. I kolejna już piąta próba na plus dziewięć. I wow, wow, udało się, udało się. Mamy miecz zodiaku plus dziewięć. Czwórka z przodu, tak jak sobie wymarzyłem, i mieczyk zodiaku jest. Zostały mi jeszcze dwa podręczniki, a więc spróbowałem dobić glewię na dziewięć. Niestety glewię już spaliło, ulepszyłem ją na osiem Z B S-em i przez to będzie jeszcze jedna próba kliknięcia jej na plus dziewięć. Jest, siadła. Zrobiłem dwa zodiaki jednego dnia, a koszt wbicia ich, nie licząc podręczników, wyniósł mnie około sześćdziesięciu wonów. Powiedzcie mi, czy to fart, czy nie fart? <laughs> Nie no, oczywiście, że miałem szczęśliwy dzień, no i za dużo chciałem, bo jak sami widzicie, wziąłem się jeszcze za ulepszanie pancerza. Tutaj próba na plus osiem, udana. No i było trzeba z powrotem taki zostawić, ale no za dużo chciałem od jednego dnia i oczywiście pokusiłem się, aby kliknąć go na plus dziewięć. Niestety znowu z efektem negatywnym. Tutaj powrót na plus osiem, niestety spalony. I dobijamy wirka na P. Dropiły zwoje egzozmetków, ale niestety kilka mi zabrakło i pewien gracz mi po prostu kilka rzucił i udało się dobić wirek na P. Pyk. Co jak co, ale wir na P wygląda kozacko. Pamiętaj, że mój reflink do Metina znajduje się w opisie, a jeżeli odcinek Ci się podobał, to zostaw magiczny czerwony guziczek oraz łapkę w górę. Trzymajcie się.